Kurwa, nawet nie mam tego levela, żeby wam...
Fuck, nie mam E, nie mam E dla ciebie! Fuck, a i dla siebie!
Dla siebie też nie?
Hmm.
Pół sekundy!
Nie, ta pinda mi tutaj.
Fajnie powiedziałeś, nie mam dla ciebie, o fuck, dla siebie też nie mam. <laughs>
Tu nie ma E.
Ej, to był jeden hit, co nie?
Hej Michał, weź tam nie, nie, nie daj się zabić.
Ja dostałem, ja dostałem pięknego flesza. On... <laughs> Bo za, yy,
Aaaa, chodź tu! Chodź tu! Zginiesz! No nie!
Marnie. Ojej, oj.
Fuck!
Co?
uważajcie, tak.
No nie.
What the...
Jebany K S! Kurwa, teraz sam go zabij.
Nie rozwaliłem.
No lej go, a nie kurde. No co jest?
Ej, nie rozwaliłem. Tak, musiał użyć ulta, żeby mnie zabił.
Ej, bo... What the...
O, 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 o.
No dawaj, lej, thirzen, co jest?
Przestrzeliłam.
thirzen!
Teraz to się nie bawię.
Kurwa, co za idiot.
<laughs>
Co za Bobson?
Przyjdzie mi tu ktoś. Ktokolwiek.
Nie.
Anyone! Someone please help us!
A.
Ej, Maksiu.
Bring me everyone.
Maksiu, rozumiemy, że jest źle.
What you mean everyone? <laughs> Rozumiemy się.
Spokojnie, pomożemy ci z tym.
Ale nie, ja tylko...
Pocieszymy cię, że u nas też jest źle.
A Max... A Max tak pół żartem, pół serio. Jest bardzo źle!
Dlaczego pół żartem, pół serio?
Dawaj, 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 no! Flashuj! O, ładnie, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Pół żartem, pół serio.
Oj, chyba... Nie mam, e, nie mam, teraz mam! Mam!
Ja też nie mam.
O!
Ja nie mam.
Uciekaj, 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 mam kół! A, fuck. Ej, nie, ej, bo... Ej, Bobek potrzebuje pomocy. Sorry, ale...
Ej, no to teraz ty mi pomóż, hej!
No nie, ale... Ale stary...
Halo!
<laughs> Nie trafiłem!
Uciekłem, uciekłem.
O.
Ja mogę żyć.
Ale ja nie. Kurde.
O, przeżyłem.
Kurwa, jeszcze mi zajęło.
Tam siedzisz.
Jest na topa, na topa, na topa, na topa, uważaj.
O ty...
Wukong.
Dobra, dobra, spoko.
Nie zginie oczywiście. No po co? No po co?
Kurde, ruszy się.
O nie, ruszyła się.
No nie.
Fuck, nie.
Przeleci. No nie.
Co za brzyda.
Tak blisko.
Hmm.
Tak blisko, tak daleko.
Chyba się tego nie spodziewali.
Nie ma u mnie?
Gdyby ona tutaj była, to spoko.
Ulty wszystko, ulty wszystko.
No ma Okaja.
To Maokaja?
Kurwa, że co?
Hmm. Dobra, fokus ma okej.
A to, to mamy Maokaja w grze?
A ty nie masz?
O kurde, chyba...
Dobra.
Chyba prze...
Wpierdalam się, wpierdalam, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Nie!
Dawaj!
O kurde, jak ja dostaję dodge'a, to ja jestem w dupie.
Bez jaj! Jednym hitem mnie zabiła. What the fuck?
Dobra, ja się cofam po H P.
Mhm.
Ja się cofam, bo ja mam tylko tysiąc pięćset H P.
Co to kurczę jest?
Taki Maksiu.
No tak.
Dawaj, dawaj, thirzen, tylko nie wbijamy się, nie wbijamy się na ostro.
Mhm.
Czy nie wbijamy się na ostro, co ja mogę Janą? <laughs>
Hmm.
Bijam.
sześćdziesiąt trzy.
Dawaj. Zabij! Ładnie. Chyba. Ja go wezmę.
Bijemy, bijemy. O, nice.
Tylko, że nic nie mam.
A, kurde, gość jest... No, gość jest, gość ładnie gra tym.
Jakiś ulcik, coś?
Dobra, nie, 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 jest pod towerką.
Nie mam ulta.
Ale fajnie.
Fajnie, fajnie jak w kombajnie, kurwa.
<laughs> Nowe ryby.
<laughs> Nie no, takie sucharki są. Takie sucharki są, widzę na czasie teraz.
Mm.
Że.
Jadę, idę, na, idę na, do teamfightów.
Nie mam kurwa nawet ulta, żeby coś zrobić.
A wait.
Idę do was.
Oh shit.
Nas tu nie ma.
Dobrze.
Nie to, żeby coś, ale naprawdę nas tu nie ma. Czy tam, przy tobie.
Mhm, mhm, mhm.
To jest śmieszne, jak się nie
Flash, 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 flash.
Nie mam flasha przecież.
Jezus. To idź pan. Padłeś.
Fuck, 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 fuck! No kurwa!
<laughs> Zszedł do teamfightu, kurwa, zdechnie.
Zatrzymałam ci Josha.
No, dziękuję.
Kogo? Co?
Jakiego Josha? Ej, ale ty uciekaj stąd! Okej.
Dobrze.
Spoko.
Ej, no ładnie wyszło.
A widzisz?
Jeszcze przy... Ładnie wyszło.
No.
No bo przecież Josh biegł za tobą z drugiej strony. Dobra, ale chodźcie tu, bo to jest trójka, no.
Josh? Yasuo?
Jezus. Aha.
Yasuo. Mhm.
Help, help, help.
To nie. Tak ci pomogłam, że sama nie wysz, nie wyjdę.
O. <laughs>
Pomoc Agi, kurwa,
Więcej ci nie
To się nazywa.
pierdoli, pierdoliła się w dwóch.
pomagam. W trzech.
Takie biegnę, biegnę, biegnę. O, już nie.
Pomogę ci, pomogę ci, o kurwa. Tak to było, bo, bo,
Albo nie.
To tak jak ja grałem kiedyś z
to jak było, tak.
Po, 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 po,
Bayerem, nie?
Bo, Bobo mi potrzebuje, Bobo potrzebuje pomocy.
potęga.
Kurwa, teraz ty mi pomóż.
No.
Bot rozprawiał.
Kurde, ja nie wiem, czy ja mam w sumie iść w tanka, czy ja mam iść w, w damage.
Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy w stanie nacisku.
<laughs> Nie nacisku.
Masz iść tak, tak.
No ogólnie sraczka jest wszędzie, no. <laughs> Generalnie.
Tak czy siak do nas dotrze kiedyś.
Generalnie jesteśmy w dupie po prostu. O kalumnie.
Oj. O, o, o kur...
Ty, gdzie? Oho, na razie.
<laughs>
Ej, no dzięki.
O cholera, myślałem, że cię uratuję.
Tak, ale najpierw to uciekałeś, tak?
Nie, ważnie?
A, widzieliście, jak to się robi?
Oznaczył cię, oznaczył cię. Więc wiesz.
Spisałeś mnie na straty, no tak.
Co dżuki w ogóle.
Jak się boją Johnny, jak się boją Johnny, pozdro.
A? <laughs> No.
Serio myślisz, że to Johnny się boją?
No. <laughs> Przyszedłem i uciekają.
Ja do ciebie.
<laughs> Boją się tej tragi...
No kurde.
tej... Aha.
Kurwa. On gdyby nie... Ta jebana postać, gdyby nie ten jej kurwa blok, to by gówno zrobiła.
No chciałem asystę, ty czopie.
Sorry, no, sam jesteś czop.
Ojej.
<laughs> Jesteś czop, sorry, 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 jesteś czop.
Zwanie fajnie wiedzieć, co nie?
Zabiłeś mi matkę, chuj. <laughs> Ci sorry, sam jesteś chuj. <laughs> Mhm.
Patrzcie, no kurwa. O, i to jest, to jest najlepsze zawsze, kurwa. Jax z blokiem. Dziękuję, dobranoc, nie mamy bazy.
Jana uratuje. Prawie że.
No, panie, jak
No serio, chodź tu, ty
Janą, kurwa.
Bazy chyba i tak.
Dobra, broń to.
Stary, dawaj tutaj. Dawaj, Max, ładuj, ładuj, Maksiu. Maksiu, zapierdalaj tym midem.
Próbuję, no co, cofam się, no.
Na... Maksiu, midem zapierdalaj, gdzie ty się cofasz?
Nie! Nie!
Cholera.
No nie.
No szkoda.
Ale wyszło.
Kurwa, chciałem napisać bad team, ale kurwa, <laughs> nie mogłem.
<laughs> Ale nie no, powiem wam, że naprawdę zajebista była gierka.
Wtedy byś miał reporta od wszystkich.
Czekajcie jeszcze jedno.
A.
Dawajcie, tankuję.
Dobra, idziemy.
Ja może uleczę nam nas Nexusa. Znaczy nie Nexusa, kurde.
Nasusa.
Inhibitor nam się.
<laughs> Ja, ja nam uleczę Nasusa.
Nie. Chodziło mi o Nexusa, ale spoko.
Czy nas by się przydał, nie? Jak możesz, to się nie krępuj.
Już bajtował, że kurde prawie wdechł.
Ej, pomocy tutaj.
Niech ktoś kupi portala.
Sam sobie kup portala.
Czego?
No to ja kupię. I się odczepię.
Sam se kup portala.
Jest asysta, jest dobrze, jest asysta.
Jest dobrze.
To śmiesznie zabrzmiał. Sam se kup portala.
Jak
<laughs>
Ej, chodźcie ze mną, chodźcie ze mną, chodźcie ze mną.
dwa portale?
Aha.
Z kim?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No z Mruffą masz iść, no z Janą tutaj, o widzisz, patrz, biega sobie taka.
Come on.
Zabij go sam, co ci szkodzi.
Zabij. Czym?
Zrób to.
Damage'em.
Czym się podniesie.
Ta, no właśnie tak.
O kurwa.
Kurde, jak to ładnie zro...
Mój damage jest za mały. Nie dał rady.
O.
Ale próbował, to się liczy.
O, o kurde, o.
Kurwa, serio?
Nie wierzę, jak oni... Dawaj, dawaj, dawaj!
Aga, nie rób tego!
Dawaj, dawaj!
Dałam radę.
O!
Dałam radę.
Nie no. No, no, no.
O, cyc.
Jakoś to tam coś, coś, coś
Dałam radę.
Zabicie M R nawet jeden na pięć jest worth.
się...
Coś się stało, dokładnie.
Coś się stało.
Coś się stało, dokładnie.
Nie, nie wiem dokładnie, co tu się stało.
Ty lepiej, ej, ej, uciekaj tym y, Wukongiem na topa.
Ale coś się stało.
Bo ty z tym Jaxem.
Aha. Zaraz, kurwa, przecież ja mam tego. Ja
Teleport.
Czego?
pierdolę. Przecież ja mam y, teleporta.
Teleporta.
Co słyszałeś?
Tak, zrób, zrób teleporta z takim... Zrób teleporta z takim cieciem.
Co sfleszowałem? No
Spleczowałam.
Boże święty. Ale chyba smoka robią.
No właśnie.
Albo idą po ciebie, idą po ciebie, no.
Fuck.
No, to ciebie.
Idę po ciebie.
Widzisz, flash by się przydał.
O.
Uważaj, bo jeszcze tutaj jest miska. No właśnie.
Aj, no.
Jest tam miska.
<laughs> Aga, tutaj jest... Aga, Aga mi po, a, pomogła mi. Uważaj, bo tam jest miska.
Dobrze, nie będę się odzywać, proszę bardzo.
I wy, wywardujecie w ogóle coś na tym bucie?
Kurwa, ja pier...
A tam leży...
No bo tam jest miska.
Nie, no to spoko, fajnie.
Aga, to nie chodzi o to, że masz
A tam jest talerz.
Oti!
się nie odzywać, ale to... <laughs>
<laughs>
Ej, to było coś z serii takiej.
Jajcarze, ja nie mogę.
Idziesz, Aga? Dawaj, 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 dawaj.
Idę.
No tylko, że to nie idzie.
Teraz będzie wielce obrażony, że się śmieje.
No ale też, też od razu tak się zmienił ton.
Co z tego, że idę?
Idę. <laughs>